Drodzy bracia i siostry, uroczystość Wniebowstąpienia Pańskiego, którą dzisiaj obchodzimy, zachęca wszystkich, którzy rozpoznali w Jezusie Chrystusie Syna Bożego i Zbawiciela, aby zatrzymali się nad tą tajemnicą wiary, którą jest przecież widzialne przejście zmartwychwstałego Pana do chwały nieba. Słowa, które przed chwilą usłyszeliśmy, to ostatnia ziemska Ewangelia Jezusa. To ostatnie Jego przesłanie, które zamyka i streszcza całą historyczną misję Syna Bożego. Jest tu przekaz wiary w Trójcę Przenajświętszą, jest zapewnienie, że wiara prowadzi do zbawienia, a także polecenie jej głoszenia wraz z zapewnieniem, że Jezus jest z tymi, którzy w Niego wierzą i którzy będą głosić Go światu. Jest i pozostanie z nami dzisiaj, jutro, aż do skończenia świata. Wielkie i krzepiące to słowa, słowa zobowiązujące. Przychodzimy jako żywy Kościół w Polsce na ten plac, dziś najważniejszy w naszej ojczyźnie, aby wspólnie podziękować Chrystusowi za Jego obecność w Kościele, obecność różnorodną, bogatą i twórczą, obecność w sakramentach i Słowie Bożym, obecność w pasterzach Kościoła. Trzydzieści lat temu w uroczystość Wniebowstąpienia umierał w Warszawie wielki prymas tysiąclecia. Jesteśmy tu dziś, aby podziękować za tego niezwykłego duchowego przewodnika narodu i nauczyciela Kościoła. Chcemy też dziękować Bogu za dar kolejny, przekraczający nasze oczekiwania, za ogłoszonego błogosławionym, a więc nowym orędownikiem przed Bogiem Jana Pawła drugiego. Czy naprawdę zdajemy sobie sprawę z tego, kim byli ci wybitni pasterze Kościoła, kim powinni pozostać dla nas? Powiedzmy szczerze, kardynała Karola Wojtyłę odkryto dopiero na konklawę, kiedy wybrano go na najwyższy urząd następcy świętego Piotra. Był do tej funkcji doskonale przygotowany jako następca świętego Stanisława. Ale wielkość kardynała Wojtyły może szczególnie ujawniła się w tym, że tak doskonale współbrzmiał z kardynałem Wyszyńskim w służbie Kościołowi w Polsce. A przecież miał prawo mieć lepsze projekty rozwiązań, miał tytuły, aby zaistnieć w prasie i telewizji, aby ujawnić swą intelektualną głębię i błyskotliwość, usłużyć stęsknionym nowości posoborowym teologom, przygotować uznanie opinii publicznej na okoliczność następstwa po starzejącym się przecież prymasie.
Nic z tych rzeczy, nawet cienia choćby własnej chwały, choć miał prawo mieć krytyczne spojrzenie na konkretne programy duszpasterskie czy na podejmowane na Miodowej decyzje. Kardynał Wojtyła znał swoją godność, za bardzo kochał Kościół i był za wielki, żeby publicznie zwłaszcza krytykować kardynała prymasa. W książce Teczki Wojtyły wśród licznych dokumentów Urzędu Bezpieczeństwa jest i taki, który zawiera wytyczne planu postępowania władz centralnych w stosunku do kardynała Wyszyńskiego i kardynała Karola Wojtyły z nadzieją na stopniowe skonfliktowanie hierarchów. Zanotowano tam wskazówkę w dniu piątego sierpnia sześćdziesiątego siódmego roku. Cytuję. Trzeba ostrożności, bo Wojtyłę będzie denerwowała każda, nawet najbardziej niewinna próba pchania go do konfliktu z Wyszyńskim. Dlatego nie powinniśmy go prowokować do kontrataków politycznych. Koniec cytatu. Tego tekstu kardynał z Krakowa nie znał, ale jego styl życia i wewnętrzne przekonanie, jego miłość do Kościoła była zawsze niezawodna. Kardynał Wojtyła rozumiał, szanował i cenił kardynała Wyszyńskiego. Ba, kochał go jak ojca i dawał temu niejednokrotnie wyraz, chociażby przez fakt, że corocznie przerywał wakacje, aby udać się na przypadające w tym czasie imieniny kardynała Stefana, a odnajdywał go w Studzienicznej, w Fiszorze czy w Choszczówce. Jan Paweł drugi, jak widać choćby z tego dorobnego przykładu, to autentyczny chrześcijański humanista, wrażliwy poeta. Przecież po pięciuset lata, pięciuset latach pierwszy, kolejny poeta na papieskim tronie, dla którego autentyczne człowieczeństwo było fundamentem relacji osobowych, ale i nadzieją skutecznej ewangelizacji. Dlatego tak często powtarzał, że człowiek jest drogą Kościoła, czyli najskuteczniejszą drogą ewangelizacji i że człowieka nie można do końca zrozumieć bez Chrystusa, a raczej człowiek sam siebie nie może do końca zrozumieć bez Chrystusa i dlatego Chrystusa nie można wyłączyć z dziejów człowieka w jakimkolwiek miejscu ziemi, przypomniał na Placu Zwycięstwa w Warszawie. Jan Paweł drugi to człowiek wielkich i mądrych programów duszpasterskich, wśród których trzeba wymienić obronę życia od chwili poczęcia, troskę o rodzinę, wizję ojcostwa duchowego, zaufanie do świeckich i promocję ich chrześcijańskiej odpowiedzialności, kontakt z ludźmi kultury, ekumenizm i otwarcie na dialog modlitewny z wszystkimi religiami.
Ale Jan Paweł drugi to także wielki patriota, który niósł w świat doświadczenia naszego narodu, stawiając wymagania Polakom w czasie swych podróży i spotkań. Ale ochraniał nas także swoją modlitwą, przestrogami i autorytetem, jak chociażby w latach Solidarności i stanu wojennego. Jestem synem narodu, który przetrzymał najstraszliwsze doświadczenia dziejów, którego wielokrotnie sąsiedzi skazywali na śmierć, a on pozostał przy życiu i pozostał sobą. Zachował własną tożsamość tylko w oparciu o własną kulturę, mówił w Kościele Świętego Krzyża. Ale to samo mówił również na międzynarodowych arenach, chociażby w UNESCO. Czyż to nie jest ten sam głos kardynała Stefana Wyszyńskiego, który głosił, że Kościół i Polskę kocha ponad własne serce, ponad własne życie? A jak dzisiaj wygląda troska o Polskę, o kulturę naszego narodu? Czy ubogacamy tę kulturę troską o rodzinę, o poczęte życie, o spokojny dialog z człowiekiem innych przekonań i, ugrupowa- i ugrupowaniem przedstawiającym inne niż moje interesy? Jak wygląda mój codzienny język, którym posługuję się w zdenerwowaniu czy napięciu? Pogłębiamy kulturę Ewangelii, czy ją spłycamy? To naprawdę ważne pytania. Beatyfikacja Jana Pawła drugiego ukazała już nie tylko Polsce, ale Kościołowi powszechnemu i całemu światu, na czym polega prawdziwa wielkość człowieczeństwa. Ale fakt, że świat okazał się wrażliwy na ten właśnie wzorzec i wzorzec świętości, jaki pozostawił sobą Jan Paweł drugi, mówi także, że z człowiekiem naszych czasów nie jest aż tak źle, że ludzie mimo słabości, uwikłań i grzechów są lepsi niż myślimy. I może z wiarą naszego polskiego ludu nie jest tak źle i z polską rodziną nie było tak źle, skoro wyszli z niej tacy ludzie jak błogosławiony Jan Paweł drugi, błogosławiony ksiądz Jerzy Popiełuszko, ksiądz Zych, Suchowolec, Niedzielak, sługa Boży kardynał Wyszyński. Wszyscy pochodzili z polskich, prostych chrześcijańskich rodzin, uczyli się w polskich szkołach, zmagali się z dolą i niedolą naszych lat. Tuż po swoim wyborze Jan Paweł drugi na spotkaniu z Polakami w auli Pawła szóstego złożył wielkie, pokorne świadectwo o roli prymasa Wyszyńskiego.
Nie byłoby na stolicy Piotrowej tego papieża Polaka, który dziś pełen bojaźni Bożej, ale i pełen ufności rozpoczyna nowy pontyfikat, gdyby nie było Twojej wiary nie cofającej się przed więzieniem i cierpieniem, Twojej heroicznej nadziei, Twego zawierzenia bez reszty Matce Kościoła, gdyby nie było Jasnej Góry i tego całego okresu dziejów Kościoła w ojczyźnie naszej, które związane są two- z Twoim biskupim i prymasowskim posługiwaniem. Potem papież ukląkł przed prymasem i ucałował mu dłoń. Wielki prymas nie mógł inaczej. Odwzajemnił uczucia miłości, padając na kolana i całując ręce papieża. To nie był gest obliczony na flesze kamer. To było wyznanie kapłańskiej, braterskiej miłości i przywiązania. To była lekcja jedności dla nas biskupów, kapłanów, dla naszych rodzin i relacji społecznych. Jedności, której domagają się wierni od swoich pasterzy i pasterze od swoich wiernych. To przecież testament Pana Jezusa, który w ostatniej, na ostatniej wieczerzy modlił się o jedność wśród apostołów, o jedność wierzących, bo ta jedność prowadzi przez Niego do jedności z Ojcem. Na wartość jedności Kościoła w Polsce wskazał jako na twórczy znak kardynał Wyszyński tuż po wyborze Jana Pawła drugiego, kiedy w Rzymie mówił: kardynałowie zastanawiali się, jeśli Kościół w Polsce zdołał zachować jedność wiary i wspólnotę, jeśli nie dał się rozłożyć i zniszczyć, to widocznie ma takie moce łaski i doświadczenia, które mogą się przydać innym narodom. Obydwaj kardynałowie zdołali zachować wspólnotę jedności na zewnątrz, ponieważ byli jedno w heroicznym zawierzeniu Matce Bożej, obaj oddani jej całkowicie. Kochali Boga i Matkę Jezusa szczerą miłością i dlatego, dlatego potrafili siebie darzyć miłością. To dzięki tym zjednoczonym wierze i miłości pasterzom Kościół w Polsce wiedział i wie, którędy iść w czasy nowe. Jakże roztropnie przeprowadzili oni Kościół w posoborową odnowę struktur oraz liturgii, dzięki czemu uniknęliśmy jałowych sporów o formy wyrazu wiary, koncentrując się na jej pogłębieniu i na tym, co w chrześcijaństwie najważniejsze.
Odnowa społeczna, żywotnie chrześcijańska będzie dziełem świętości albo jej nie będzie. Świętości zwróconej ku temu, co doczesne, świeckie. Czyż świat nie miał świętych wodzów narodów? Jeśli nowa społeczność chrześcijańska wyrośnie w historii, będzie ona dziełem takiej właśnie świętości, mówił Jacques Maritain. Zatem poziom życia chrześcijańskiego w danym społeczeństwie zależy przede wszystkim od osobistej postawy i zaangażowania chrześcijan, a nie od jakiejkolwiek, nawet ważnej struktury instytucjonalnej. Mędrzec i filozof współczesny uważa, że kraj i naród może sobie poradzić bez sukcesów materialnych, bez uczonych, pisarzy i wynalazców, bo może ich zapożyczyć od innych narodów, ale nie poradzi sobie bez boha- ale nie poradzi sobie bez świętych. Znaków świętości kardynała Stefana było wiele. Jego heroiczną wiarę podkreślał papież wielokrotnie, a sam ksiądz prymas wyznał: ja nie tyle wierzę w Boga, co jestem pewien, że On jest. Był całkowicie przekonany, że Bóg jest Panem historii i dlatego we wszystkich wydarzeniach życia ufał opatrzności. Widział sens uwięzienia, choroby, trudności. W zapiskach więziennych pisał: nie czuję uczuć nieprzyjaznych do nikogo z tych ludzi. Świadom wyrządzonych mi krzywd, przebaczam im z serca wszystkie oszczerstwa, którymi mnie zaszczycali. Na wiadomość o śmierci Bieruta, którego przecież uwięził, ksiądz prymas natychmiast odprawił mszę świętą o miłosierdzie dla jego duszy. Modlił się zresztą za niego i innych, którzy go krzywdzili aż do śmierci. Był człowiekiem dialogu i ufał ludziom, niekiedy nawet ponosząc ryzyko niezrozumienia. Tak było, kiedy jako pierwszy w świecie podpisał umowę z komunistycznym rządem w Polsce w nadziei, że uszanują własne zobowiązania. Ale kiedy okazało się, że je przekreślali i nie zamierzali dotrzymać, zdecydowanie sprzeciwił się programowi prześladowania Kościoła.